Witam serdecznie. Posłuchajmy audiobooku na podstawie książki Uwolnijcie nas stąd o duszach czyśćcowych z Marią Simmą rozmawia Niki Elc. To mamy już dzisiaj 11. część. A dzisiaj nauczanie Kościoła i Biblia. I zaczniemy następny rozdział Biskupi i papieże. Czyta Sylwia Niezapominajka. To wszystko święci. Jest pani w towarzystwie wielu świętych. Czy pani jest świętą? Ależ skąd? Nie. I daleko mi do tego. Same dusze czyśćcowe mówiły mi, że wielu poradziłoby sobie z tymi doświadczeniami o wiele lepiej niż ja. To nie doświadczenia, takie jak moje, lub jakikolwiek rodzaj prywatnego objawienia decydują o czyjejś świętości. Co więcej, znam przypadek kobiety o takim charyzmacie jak mój, której dusza została stracona, ponieważ na przestrzeni lat zrodziła się w niej pycha. Każdy z nas ma dokładnie tę samą szansę, by stać się świętym tu, na ziemi, włącznie z tymi wieloma z nas, którzy nie doświadczają żadnego prywatnego objawienia. Ponieważ były mi dane szczególne doświadczenia, jest mi trudniej stać się świętą. Otrzymałam o wiele więcej od innych ludzi. Cały czas próbuję, ale jak każdy inny człowiek, często upadam. Wcześniej mówiła pani, że dusze potrafią czytać. Czy w takim razie byłby to dobry gest, gdybyśmy trzymali dla dusz otwartą Biblię, aby mogły przeczytać na przykład Ewangelię Świętego Mateusza? Tak. To byłby swojego rodzaju gest miłości, ale tylko dlatego, że jest to dobry gest, uroczy, ufny i pełen wiary. I jako taki pomoże duszom czyśćcowym. Jednakże szczerze wątpię, czy skorzystałyby one na przeczytaniu jakichkolwiek fragmentów, jako że osobiście ujrzały już światło Boże. Nie. Ewangelia jest tylko dla żyjących.
Czy dusze czyśćcowe mówiły coś na temat żonatych mężczyzn pragnących stać się kapłanami? Czy to jest dobre? Tak. Dusze czyśćcowe orzekły, że to jest dobre, ale tylko pod warunkiem, że żona zapragnie pójść za tym powołaniem wraz z mężem, czyli też wyrazi chęć przebywania we własnych, osobnych pokojach. Dusze mówią natomiast, że księżom już wyświęconym nie wolno żenić się i mimo to pozostawać w stanie kapłańskim. Jezus powiedział, że trudno jest bogatym wejść do Królestwa Bożego. Czy może usłyszała coś Pani na ten temat ze strony dusz czyśćcowych? Tak. Również zależy od miłości bliźniego. Jeśli bogaci ofiarują biednym wiele dobrych uczynków, to oczywiście również pójdą do nieba tak szybko jak wszyscy inni. Niemniej trudniej jest pełnić Bożą wolę, będąc obciążonym zbyt wieloma bogactwami świata i wynikającą z nich potrzebą, by je chronić i nimi zarządzać. Więcej ludzi bogatych martwi się o swoje dobra materialne niż tych, którzy muszą być ostrożni i stale zależą od danej i przyjmowanej pomocy. Również mniej bogatych ludzi widuje się w Kościele, to rzecz pewna. Gdy Jezus tak się wyraził, miał na myśli Królestwo Boże tu na ziemi. Jego Królestwo również tutaj jest. Możemy być częścią Jego Królestwa za życia, tak samo jak możemy stać się częścią piekła na ziemi. Te słowa zachęcają do słuchania Jezusa, a nie Cezara lub szatana. Jezus gorąco pragnie być z nami w niebie. To jest jedno z tysiąca zaproszeń do życia w wolności od wszystkich rzeczy, które mogą tak łatwo nas obciążyć. Nawiązując do dwóch łotrów, których ukrzyżowano wraz z Jezusem, chciałbym spytać, czym ten dobry zasłużył na niebo? Upomniał drugiego, który nadal natrząsał się ze Zbawiciela. Powiedział, że o ile my dwaj zasłużyliśmy na nasze cierpienie, on przyjął je bez żadnej winy. Zasłużył na niebo tylko dlatego, że powiedział tak woli Bożej i uznał niewinność Jezusa. Jakie według Pani były największe błędy w nauczaniu Kościoła na przestrzeni ostatnich pokoleń? Błędy, które spowodowały odejście tak wielu ludzi od Kościoła lub wiary.
Winna nie jest sama nauka Kościoła. To ludzie na stanowiskach, ludzie mający autorytet, zaniedbali naukę o Jezusie, który jest dobrem i miłością. Głosili za dużo pogróżek, a za mało mówili o miłości. Prawie nic nie uczyli na temat ogromnego piękna modlitwy i postu. Zepchnęli na bok Matkę Boską i świętego Michała Archanioła, a kiedy tak się dzieje, zaniedbujemy dwoje naszych największych orędowników. I to zawsze skutkuje chaosem. Jednym słowem powiedziałabym, że z powodu niedostatku miłości, modlitwy, postu i pokuty Matki Boskiej i świętego Michała szatan otrzymał przyzwolenie, by zyskać na wielu frontach. Czy jest jakaś historia z Biblii, która w Pani odczuciu potwierdza owoce naszych modlitw za zmarłych? W Biblii można znaleźć wiele fragmentów na ten temat, ale najbardziej dosłowna i prawdopodobnie najbardziej wyczerpująca jest historia Łazarza, który wraca do życia, jeśli chodzi o modlitwy w intencji zmarłych. Istnieją setki pozycji bibliograficznych, które mówią zarówno o potrzebie takich modlitw, jak i dobru przez nie wyświadczonym. W drugim liście do Tymoteusza święty Paweł modli się w intencji zmarłych. Poza tym nawet w Starym Testamencie Juda Machabeusz wysyła pieniądze do Jerozolimy, aby złożona została ofiara za grzechy zmarłych. Słyszałem chrześcijan mówiących, że bez Jezusa jesteśmy tylko prochem. A niektórzy z kolei są zdania, że im bliżej jesteśmy Jezusa, tym bardziej stajemy się Jego marionetkami. Jakby się pani odniosła do tych uwag? To chrześcijanie mówią takie rzeczy? Pierwsza refleksja wydaje się przesadnie entuzjastycznym spostrzeżeniem. Być może odnoszącym się do tego, że ludzie nie są w stanie sobie wyobrazić, jak mogli kiedyś żyć bez codziennej rozmowy z Bogiem. Choć w rzeczywistości to stwierdzenie nie jest prawdą. Ludzie są zawsze czymś więcej niż proch, ponieważ niezależnie od tego, czy są blisko Boga w życiu, czy nie, miłość Boża w stosunku do nich nie ulega zmianie, jest nieskończona. W świetle Jego miłości każdy człowiek na ziemi jest czymś nieskończenie większym niż proch. Ojciec Pio mówił, że Bóg ceni każdą duszę o wiele bardziej niż cały wszechświat.
A co do chrześcijan, jako marionetek Boga, to chyba nie da się być dalej od prawdy. Im bliżej Boga są ludzie, tym bardziej wolni się stają, a nie odwrotnie. Marionetka to porównanie zakłada, że tracimy naszą wolność pełnienia dobrych uczynków. Nasza wolność świadczenia dobra jest jednym z największych darów od Boga i tylko szatan może w miarę upływu czasu w znacznym stopniu jej nas pozbawić. Opętanie to inaczej przynależność do szatana. Ci chrześcijanie, o których Pan wspomina, powinni dużo się modlić, aby Bóg pokazał im, na czym polega prawdziwa Boża miłość. Czy dusze czyśćcowe poprosiły kiedykolwiek o coś, co jest z braku odpowiedniego słowa bardziej światowe, ale co wynika z nauczania Kościoła? Tak. Często prosiły mnie, abym zachęcała wszystkich do ofiarowania datków na misję. Zawsze odmawiałam przyjęcia tych datków, ponieważ powinny one iść bezpośrednio do konkretnej parafii. Ważne, by pomagać w głoszeniu słowa Jezusa aż po krańce świata. To również pomaga ludziom tutaj i zmazuje wiele z ich grzechów, przyspieszając ich podróż do nieba. Wspomniane datki muszą być jednak ofiarowane w dyskrecji. Jeśli ludzie pragną otrzymać wszystkie łaski, którymi Bóg chce ich obdarzyć za ten gest, jeśli dar jest ofiarowany z pompą, łaski mu towarzyszące będą o wiele mniej liczne. Słyszałem chrześcijan mówiących, że nie są w stanie zmienić innych i mogą zmienić tylko siebie. Tymczasem w oparciu o to, co pani mi mówi, wydaje się to prawdą tylko po części. Jakie pani są przemyślenia na ten temat? Bez wątpienia to prawda, że pierwszym pragnieniem Boga względem naszej osoby jest to, abyśmy co dzień dążyli, by być coraz bliżej Niego. Łatwo dostrzec, że uwidacznia się przy tym pragnieniu Jego sprawiedliwość. Każda osoba na ziemi otrzymała równą szansę, by pracować nad sobą, ale dary Boże na tym się nie kończą. Dał nam On bardzo mocnych orędowników w Maryi, aniołach, świętych, duszach czyśćcowych i w sobie nawzajem. Jeśli ich zaangażujemy, to pewne, że możemy spowodować wielkie zmiany w nas i innych. To jest również nasze zadanie.
Wyraża ono naszą miłość bliźniego, szczególnie w sytuacjach, gdy Bóg chce, byśmy kochali i angażowali orędowników w intencji naszych wrogów. Możemy kochać naszych wrogów, poprzez tę miłość sprawić, że zaczną się inaczej zachowywać. Wystarczy tylko, że uznamy stan grzechu, w którym się sami znajdujemy i poprosimy Boga i mocnych pomocników z Jego Królestwa, by za nimi się wstawiali. Trzeba mieć trochę wiary, nie ustawać w miłości, wołać do Jego przyjaciół znajdujących się i tutaj, i w zaświatach. A zapewniam Pana, że wielu ludzi wyzutych z miłości na tym świecie zmieni swoje postępowanie. Czy nie jest prawdą, że wiele kwestii, co do których dusze czyśćcowe wyraziły ubolewanie, były konsekwencją drugiego Soboru Watykańskiego? W związku z tym, jakie jest Pani podejście do tego soboru? Tak, trzeba przyznać, że wiele z tych nowoczesnych kwestii rzeczywiście pojawiło się w czasie soboru, ale nie miały one nic wspólnego z duchem samego soboru. U podstaw drugiego Soboru Watykańskiego było wiele dobra i w sposób oczywisty Duch Święty był tam bardzo aktywny. Przykładowo, to dobrze, że zaczęliśmy wyraźnie dostrzegać Boga w innych wyznaniach i że położono tak wielki nacisk na ducha ekumenizmu. Niemniej, to jak zawsze dzieje się w miejscach świętych lub tam, gdzie są święci ludzie lub wydarzenia, szatan czyha tuż za murem i atakuje, dzieli i powoduje zamęt na peryferiach, gdzie tylko może, próbując w ten sposób osłabić tę dobrą podstawę. A dokładniej rzecz ujmując, agenci szatana są o wiele lepiej zorganizowani i wytrwali niż większość katolików. Dowiedziałam się z przynajmniej trzech bardzo zaufanych źródeł, że wolnomularze spotkali się już w 1925 roku, aby utorować drogę do rozdawania komunii na rękę. Zajęło im to trochę czasu, ale z pewnością odnieśli sukces. Coś, co może służyć jako przykład bardzo dobrej inicjatywy, która wyszła od soboru, a stała się zbyt nowoczesna, to odnowa charyzmatyczna. Była czymś bardzo dobrym w swoich wczesnych latach, ale jeszcze raz powtórzę, bez Matki Bożej nie można mówić o żadnej odnowie. Dziś ruch jest bardzo podzielony i będzie mógł się zjednoczyć tylko wtedy, gdy wszyscy jego liderzy zaproszą Matkę Najświętszą do wszystkich swoich inicjatyw.
Nie można zapomnieć nawet na minutę, że Matka Boska była obecna w tym pokoju na poddaszu, gdy zstąpił Duch Święty. To modernizacja odnowy pozwoliła szatanowi podzielić tak skutecznie ten ruch. A przede wszystkim patrząc na różne sobory na przestrzeni wieków, jasno widzimy, że po każdym soborze nastawał czas zamętu. A przecież ten sobór był największy w historii, czyż nie? Wszystkie sprawy wrócą do równowagi. Z pewnością był to największy sobór, ale wróćmy na chwilę do odnowy. Czy ma Pani jakieś rady dla tych, którzy są w odnowę zaangażowani? Tak. Powinni mniej mówić i mieć w sobie o wiele więcej pokory i modlitwy. Wrażenia i wiara nie łączą się. Rozdział 11. Biskupi i papież. Czy ukazali się Pani jacyś biskupi? Tak, kilku. Pokazał mi się jeden włoski i jeden amerykański, których tożsamości nie zidentyfikowałam. Potem jakaś dusza poinformowała mnie o pewnym niemieckim biskupie, który sprawował urząd stosunkowo niedaleko od naszej okolicy. Ten niemiecki i włoski muszą pozostać w czyśćcu aż do dnia, kiedy zwyczaj przyjmowania komunii na rękę zostanie zniesiony w ich diecezjach. Natomiast ten amerykański musi tam pozostać, dopóki taka forma przyjmowania komunii nie zostanie zniesiona w całym USA. I dopóki nie powróci się do zwyczaju przyjmowania komunii na język. Po jakimś czasie znowu poprosiłam o informację dotyczącą ich tożsamości, ale jak i poprzednim razem ta informacja nie nadeszła. Odnośnie do niemieckiego biskupa dowiedziałam się od ojca Matta, że na łożu śmierci przyznał się do popełnienia wielkiego błędu polegającego na poparciu komunii rozdawanej na rękę. Jak często się zdarza, takiego rodzaju fakty nie są nigdy nagłaśniane. W ten sposób szkoda już została wyrządzona. W przypadku ich wszystkich jesteśmy w stanie ulżyć im w czasie pobytu w czyśćcu, ale nie możemy ich stamtąd uwolnić. Czy dusze czyśćcowe mówiły jeszcze coś na temat biskupów? Szczególnie w tych czasach, gdy tak wielu z nich stało się tak nowoczesnymi, że tak to określę, muszą ich przestrzec, aby zmienili swoje zachowanie. W przeciwnym razie, według dusz czyśćcowych, ich pobyt w czyśćcu będzie wyjątkowo bolesny, głęboki i długotrwały. Ruch dopuszczający kapłaństwo kobiet, który się wśród nich wykształcił, co ujawniło się poprzez wprowadzone ostatnio zmiany, Na przykład w kościele anglikańskim jest jedną z najbardziej niepokojących obecnie spraw. Podobnie jak ruch dążący do neutralizacji języka liturgicznego, aby usatysfakcjonować kościelne feministki. Czuję się w obowiązku błagać ich, aby powstrzymywali się od tych zmian i słuchali Ojca Świętego. W przeciwnym wypadku będą tego bardzo gorzko żałowali. Prawdopodobnie pan wie, że papież właśnie powtórzył swoje stanowcze nie w tej kwestii, w tej konkretnej kwestii. Istnieje ponadto wiele innych tendencji tego samego rodzaju, na przykład twierdzenie niektórych kapłanów, że też powinni mieć prawo do urzędku. Jest dla mnie dowodem na to, iż spędzają o wiele za mało czasu na modlitwie i wsłuchiwaniu się w Boga. Koniec części 11. Moi kochani, niech dobry Bóg nam błogosławi. Zawsze przychodzi na pomoc, by radość była zawsze w naszych sercach. Bo jak już mówiłam wiele razy, Bóg jest Bogiem radości. Pozdrawiam Was serdecznie. Z Panem Bogiem.